No to wyleciałem w kosmos. Dobra, na razie prowadzę, ale jest 22% dopiero, więc jeszcze wszystko się może zdarzyć. Jezu, jakie są emocje przy tym finale. Na razie po pierwszym okrążeniu wygrywam, ale tak jak mówię, no to jest wszystko loteria. Mogę jeden głupi błąd popełnić i po mnie. Cześć, słuchajcie, udało mi się wygrać! <laughs> Udało się z tym pojechać najszybciej, wygrałem wszystkie wyścigi, więc PPE jest górą! <laughs> Także cudowny turniej, dziękuję wszystkim, dziękuję też moim fanom, fanom PPE. No słuchajcie, no nie mogło być inaczej, musieliśmy być najlepsi, także dzięki, że trzymaliście kciuki, mam nadzieję przynajmniej i co? I widzimy się w grze!